Hejka, ogólnie witam Was po bardzo długiej przerwie, bo aż dwumiesięcznej, no ale mi się każdy domek zresetował. W ogóle mi się Toca Boca usunęła, więc poddałam się na jakiś czas, ale stwierdziłam, że nagrywam. I wiem, że teraz jest taki okres wakacyjny, więc nie powinno tu być w szkole mnie. Ale stwierdziłam, że wakacje po prostu będzie trochę później, no bo będę nagrywać na tym, co skończyłam, a nie, że coś tam było, także zapraszam. Tak, proszę pani, przysłała mnie tu pani dyrektor, żebym przyszła na wizytę do psychologa, ale uważam, że przysłała mnie tu całkowicie bez sensu. Niby czemu tak uważasz? Nie jestem chora, nie potrzebuję psychologa. Słyszałam, że uderzyłaś koleżankę z swojej nowej klasy piłką do koszykówki. Tak, proszę pani, to prawda, ale tak wkurzała, że po prostu jej się należało. A poza tym dokucza mi, nie mogę z nią wytrzymać normalnie. Rozumiem. Ciągle mi dokucza i dogaduje. Jestem w tej szkole nowa od jakichś 2 dni, nie mogę się odnaleźć. Wiem, o co chodzi, rozumiem doskonale. Nie wiem, czy pani to rozumie. W każdym razie, czy ta sytuacja z piłką mogłaby być naszym wspólnym sekretem? Żeby pani nie mówiła moim rodzicom, co mnie zaadoptowali. Nie chcę, żeby się na mnie wkurzyli. Rozumiem, chcesz na nich zrobić dobre wrażenie. Tak, nie chcę, żeby przeze mnie byli źli. No dobrze, ten jeden raz ci odpuścimy i zostaniesz w tej szkole. Ale jeszcze raz takie coś zrobisz i będziemy musieli cię niestety wyrzucić z naszej szkoły. Rozumiesz to? Tak, rozumiem. Proszę pani, długo mam jeszcze czekać na przyjęcie? Mamy teraz razem zajęcia, prawda? Tak, prawda, Amelia. Ale masz fajną stylówę. Twój strój jest normalnie świetny. Włosy, petarda. I te łańcuchy na spodniach. Nie popieramy w tej szkole takiego stylu. Ja uwielbiam taki styl. No to bardzo się cieszę, że taki lubisz. Mogę cię trochę nauczyć. No dobrze, Ewelcia, będziesz musiała do mnie przychodzić na zajęcia raz w tygodniu. Dobrze, to przyjdę w przyszłym tygodniu. Dobrze. Do widzenia. Hej, Ewela, poczekaj. Co chcesz? Zaczekaj przede mną na korytarzu. Ach, czego pani chce? Te wizyty u pani są bardzo męczące. Amelia, czy ty chcesz się zaprzyjaźnić z Eweliną? Nie wiem, nie znam jej, ale bardzo fajnie wygląda i słyszałam, że kopnęła Apolonię piłką. Czy to prawda? Tak, to prawda. No cóż, Apolonii się należało. O czym będziemy dzisiaj rozmawiać, proszę pani?
Nie chcę tu być. Z panią te zajęcia są strasznie nudne. Nie możemy tych zajęć przełożyć. Po co ja tu w ogóle chodzę? Przecież już się zmieniłam. Potrzebujesz. Jesteś agresywna i niedobra dla innych uczennic. Jakoś dla Eweliny chcę być miła. Proszę to docenić. Och, obawiam się, że jeśli byście się zaprzyjaźniły, nie wyszłoby wam to na dobre. Proszę pani, proszę się nie obawiać. Dwie dziewczyny z tragiczną przeszłością. Na pewno się zaprzyjaźnimy. Przyjaźń nam pomoże w życiu przecież. No cóż, tego wam życzę, obyście tylko razem nie broiły. No dobrze, możesz już iść. Tylko przyjdź do mnie w przyszłym tygodniu. Oczywiście, proszę panią. Do widzenia. Ach, nic dobrego nie wyjdzie z tej przyjaźni, wiem to. Ach, te wizyty u tej psycholog są męczące. Nie lubię do niej przychodzić. Ja w ogóle nie lubię przychodzić do tej szkoły. Ach, no masz rację. Ja też nie przepadam za szkołą, no ale co zrobisz? Musimy tutaj chodzić. Masz przecudowny wygląd, strój, te łańcuchy, włosy, cera, no naprawdę jesteś śliczna. Ach, dzięki. Dawno nie słyszałam tyle komplementów, to jeszcze od dziewczyny. Zaraz pomyślę, że się zakochałaś. Co? Nie, nie zakochałam się, po prostu ci gratuluję tej urody. Masz naprawdę świetny styl i super w nim wyglądasz. Dobra, słuchaj. Jak chcesz, to możesz iść ze mną na zakupy. I tam jest ekstra sklep z fajnymi ciuchami. Pokazałabym ci, gdzie kupić takie fajne dodatki. Znam kilka takich sklepów, gdzie są naprawdę ekstra ciuszki. Fajne, no po prostu czadowe. No dobra, to może jutro po lekcjach. No niech będzie, o której kończysz jutro? O 15. Ej, to idealnie. Ja też jutro kończę o 15. No dobra, to widzimy się jutro o 15. Może pomyślmy pod szkołą. Okej. To do zobaczenia, muszę już spadać. Cześć. Ale w sumie to czekaj, bo ja też idę. Pani psycholog, na samą myśl, że mogłybyśmy się zaprzyjaźnić, już trzęsie portkami. Nie wiem, myślę, że mamy podobne charaktery i mogłybyśmy by z tego stworzyć fajną przyjaźń. No ale tego dowiemy się jutro. Na razie, na razie. Ale spoko ta laska. Wieczorem. Puk, puk, Ewelcia, mogę wejść? Pewnie, zawsze możesz.
Co robisz? Uczę się, bo jutro mam sprawdzian. O, no to dobrze, dobrze. Zobacz, zrobiłam ci herbatkę. O, dziękuję. Chętnie wypiję. Jadłaś coś dzisiaj? Ostatnio nic nie jesz. Tak, dzisiaj dużo jadłam. No cóż, miałam ostatnio kilka słabych dni, ale już jest lepiej. A co robisz? No, uczę się. Przed chwilą mówiłam. Ach, dobrze, zapomniałam. Ale jak chcesz, to mogę ci pomóc w nauce. Nie, dzięki, poradzę sobie sama. Chcę dostać piątkę. No, ale wiesz co, miałabym do ciebie taką jedną prośbę. Jaką prośbę? No bo wiesz co, poznałam taką koleżankę, bardzo się lubimy, nadajemy na tych samych falach, czuję. I chciałabym z nią pójść jutro do galerii, od razu po szkole, tylko potrzebujesz pieniędzy. No, z nieba mi spadłaś. Wybacz, że cię o nie proszę, ale... Spokojnie, zasłużyłaś na kieszonkowe. Dostaniesz w tym miesiącu 300 zł, ale w przyszłym dostaniesz 100. Jeśli chciałabyś więcej, musisz sobie na to zapracować. Dobrze, wow, trzy stówki. Na pewno sobie kupię mnóstwo fajnych ciuchów. Okej, to miłej nauki. To jutro rano ci dam, okej? Dobrze, dzięki. Ale super, kupię sobie z Abelią mnóstwo fajnych ciuchów i może jakieś kosmetyki. Ale super, nie mogę się doczekać jutra. Czuję, że się zaprzyjaźnimy. Czuję, że jesteśmy naprawdę bardzo podobne do siebie, ale super. W końcu kogoś poznałam, kogoś fajnego w tej szkole. W końcu nie jestem w niej sama. Tak czuję, że ona jest bardzo podobna do mnie. Będziemy się dogadywać, będziemy się przyjaźnić. Czuję, że to będzie naprawdę fajna przyjaźń. Rano. Ale mi dzisiaj apetyt dopisuje. No właśnie widzę, zjadłaś bardzo dużo naleśników.